Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pokazałem wam już całą masę mechów, ale to nie koniec. Dzisiaj pokażę wam mechaniczną zbroję Batmana. 140 elementów, 65 zł katalogowo, a mniej w Alto. No i to jest po prostu kolejny Batman z garścią kolejnych czarnych klocków. Myślę, że tak można ostatnio opisywać zestawy z Człowiekiem Nietoperzem i w tym wypadku absolutnie nie jest inaczej. Ale też wydaje mi się, że przez bardzo dużą liczbę figurek Batmana, choćby w magazynach z Batmanem, figurka Mrocznego Rycerza trochę nam spowszedniała. No i mamy tutaj Batmana oraz mecha, który został wyposażony w taką jakby pelerynę i też w bardzo duży batarang, no i w sumie w wielki tile z logotypem Batmana, czyli tak na dobrą sprawę Batman w mechu to taki ultra wielki Batman i to właściwie chyba wszystko w temacie powiedziane. Mamy tutaj też miotacz groszków i w sumie takie skrzydełka z tyłu, które trochę są peleryną, trochę skrzydełkami, więc w sumie nie wiadomo, czy Batman będzie latał, czy nie będzie latał, ale zobaczmy sami, jak ten mech się prezentuje. W sumie tak, mieliśmy tego Batmana figurkę akcji, teraz mamy Batmana w mechu, a jeszcze mam wam do pokazania Batmana figurkę akcji jeżdżącą Batpodem, więc w ogóle tam już jest totalna czwarta gęstość. Zamówiłem ten zestaw, niedługo pewnie dojdzie i myślę, że w przeciągu najbliższych 2 tygodni jakoś wam go pokażę, czy to będzie prędzej, czy później. Zobaczymy, jaki będę miał nastrój do składania kolejnych setów. No a tak to wygląda z drugiej strony. Możemy zobaczyć, jak mech sobie stoi, trzyma batarang. No i tak jak mówiłem, tutaj mamy takie elementy, które mają troszeczkę imitować pelerynę, a troszeczkę wyglądają jak skrzydła. Batmana sobie sadzamy do środka, więc on tam ma wygodnie. Jest i miotacz strzałek zamontowany, no właściwie nie strzałek, tylko groszków, zamontowany w prawej dłoni. Lewa dłoń może rzucać batarangiem i to tyle. Karton jest bardzo cienki, więc ja go otworzę w sposób klasyczny, bo nacinanie tych cienkich kartonów nożem jest jeszcze bardziej ryzykowne. One się po prostu lubią rozszarpywać pod naporem noża. I zwróćcie uwagę na to, że ten karton jest w środku biały, on nie jest jakiś taki szarawy, więc Lego znowu tutaj troszeczkę kombinuje z surowcem. Tutaj zapewne mamy schowaną pelerynę Batmana i zestaw został spakowany w 3 woreczki. Mamy też instrukcję, która została zrobiona na bogato, bo mamy tutaj papier kredowy. No, zestaw premium, jak na tak mały, to muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem. Zaraz mech tutaj wróci, już kompletny, poskładany. Dajcie mi moment, nie musicie być cierpliwi.
Czy ten mech wyróżnia się czymś szczególnym? Absolutnie nie. Wydaje mi się, że to jest wybór dla tych, którzy jeszcze jakimś cudem nie posiadają w swoich zbiorach minifigurki Batmana, albo nie mają w pobliżu salonów prasowych, żeby kupić magazyn z kolejną minifigurką Batmana. I to jest chyba najlepsza i najkrótsza recenzja, jaką możecie usłyszeć. A jeśli to za mało, zobaczcie, jak prezentuje się ten set. Mech nie należy do grona tych, które są dobrze pozowalne. Myślę, że problemem jest to, że on jest zginany w biodrach i w kostkach, kolana są sztywne, no i niestety nie mamy tych nóg jakoś sensownie ułożyć. Ewentualnie możemy je ustawić tak, no i wygląda to po prostu jak jakiś taki prototyp egzoszkieletu. Możemy sobie oczywiście też pokręcić mechem w pasie. Możemy opuścić jego napierśnik i tutaj umieścić minifigurkę. Na samym napierśniku znajdziemy okrągły tile 2x2 z takim bardzo klasycznym logotypem Batmana. Z kolei na rękach mecha znajdziemy miotacz, a właściwie tylko na jednej ręce, bo w drugiej mech trzyma batarang, a obok miotacza groszków jest jeszcze klip, żeby sobie wpiąć zapasowy batarang dla minifigurki Batmana. No i to, co mamy z tyłu, bardziej to przeszkadza niż pomaga, bo kiedy to odepniemy, lepiej jest sobie to po prostu zaślepić tilem 2x3 i będzie to chyba wyglądało bardziej estetycznie, bo to jest jakiś taki, nie wiem, silnik odrzutowy. Możemy sobie oczywiście tym elementem tak pokręcić, wygląda to chyba jeszcze dziwniej, a kiedy to opuścimy w ten sposób, trochę to imituje pelerynę, ale nadal wygląda dość koślawo. No i kiedy go tak ustawiamy, no zobaczcie, on jest jakiś tak nienaturalnie pochylony, a wygięcie go bardziej jest już niemożliwe, bo te zawiasy mają pewne ograniczenia. Figurka jest bardzo klasyczna, wyposażona w materiałową pelerynkę. Mamy też kask już tej nowej generacji, że tak się wyrażę, czyli kiedy go zdejmujemy, Batman ma białe oczka, a pod spodem mamy normalną główkę bez tych dziwnych białych pasków na czole. Torsik też prezentuje się bardzo klasycznie, nie ma tutaj nadruków ani na rączkach, ani na nóżkach. No i na wyposażeniu Batka znajduje się zwykły batarang. Naprawdę, jeśli jakimś cudem jeszcze w waszych kolekcjach nie ma ani jednej minifigurki Batmana, to po tego mecha możecie sięgnąć. Natomiast jeśli Batmany się u was pojawiają, to ja nie widzę powodu, dla którego miałbym was przekonać do zakupu. To jest po prostu Batman i garść klocków. Okej, fajnych i przydatnych, bo to są kolory uniwersalne, często używa się szarych elementów, żeby sobie coś zbudować. Czarne też będą przydatne, ale nadal nie widzę więcej argumentów. Poza tym Batman, którego możemy zobaczyć na pudełku, ten komiksowy, kompletnie nie jest podobny do tej figurki, którą znajdziemy w zestawie, więc naprawdę liczba argumentów za jest bardzo mała i nawet nie wiem, czy jestem w stanie znaleźć jakieś pozytywy, które absolutnie powiedzą, ten zestaw jest wart uwagi, bo nie jest i pewnie to nie jest jedyny mech Batmana, który się pojawi, bo zakładam, że w kolejnych latach Batman znowu dostanie swoje mechaniczne wersje. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!